Witam w kolejnym filmie i w tym filmie dowiesz się, jak zrobić profesjonalną miniaturkę za pomocą kilku kliknięć tak naprawdę dzięki programowi, jakim jest Canva. Canva oczywiście ma wersję płatną, jak i darmową. Z wersji darmowej możesz skorzystać i w zupełności Ci na samym początku wystarczy, a jeśli chcesz z wersji płatnej, to 50 zł miesięcznie kosztuje. Pierwsze 30 dni masz za darmo, ale w zupełności, tak jak mówię, ta darmowa wersja Ci wystarczy, na samym początku zwłaszcza. I możesz się zalogować sobie, jeśli masz konto Gmail, kilkoma kliknięciami tak naprawdę, a jeśli nie, to możesz sobie założyć. I właśnie pojawi się po zalogowaniu Ci się taki panel. Mamy tutaj utwórz w prawym górnym rogu projekt, klikasz rozmiar niestandardowy, ważne, żeby wpisać 800 szerokości, 600 wysokości, PX, utwórz nowy projekt, klikasz. No i pojawi Ci się taki panel, tutaj masz wszystkie funkcje po lewej stronie, ale dzisiaj zrobimy po prostu prostą miniaturkę. Pokażę Ci, jak to wszystko wygląda, jak w łatwy sposób to wszystko zrobić. I mamy taką miniaturkę i chcę sobie takie otwornice dać i mogę sobie właśnie w ten sposób edytować, wrzucić sobie tutaj na te pole i zmniejszać, zwiększać, przesuwać element oczywiście w każdą stronę. I tutaj mam przycisk prześlij pliki, możesz sobie z komputera je oczywiście sobie przesłać i pojawią się one w tym miejscu, wszystkie przesłane pliki. Ja już wcześniej przesłałem, żeby było szybciej. Sobie powiększam maksymalnie tak naprawdę, żeby dla klienta było jak najbardziej widoczne. I ważne, żebyś nie dotknął żadnej z krawędzi górnych, czy po lewej, czy po prawej stronie, ponieważ jeśli dotkniesz tej krawędzi w ten sposób, na przykład po lewej stronie, to algorytm Allegro z automatu nie będzie widział białego tła, a co za tym idzie, Twoja oferta poląduje bardzo w dół na listingu, na całej wyszukiwarce, dzięki czemu właśnie nie będziesz sprzedawał, dlatego musisz zwracać na to uwagę, żeby przynajmniej jeden piksel był odstępu od każdej z krawędzi, z każdej strony. Także tak to wygląda i teraz sobie chcę tę otwornicę pokazać, żeby to taki fajny zestaw jest, tak? Mogę sobie tutaj powiększyć, z boku po prostu pokazać. I mamy tak naprawdę stworzoną miniaturkę, ale oczywiście chcę dać jakiś gratis, nie chcę walczyć ceną, chcę jakiś wyróżnik mieć przed konkurencją. Mogę sobie dać taką choinkę zapachową i po prostu doliczyć do ceny produktu ją, co może właśnie wpłynąć znacząco na sprzedaż, taki właśnie fajny myk, jakaś dodatkowa wartość, inny wyróżnik i stworzenie oferty w zestawie oczywiście też to wpływa na pozycjonowanie, a klienci kochają zestawy i możemy sobie taką choinkę właśnie wcisnąć gdzieś w jakimś miejscu danym. Mogę w tym celu z wersji Pro skorzystać, wziąć usuwanie tła i będę mógł ten element po prostu nałożyć na dane otwornice na przykład, żeby to jakoś też wyglądało. Na przykład mogę dać sobie w tym miejscu Tak przypiąć po prostu do walizki też może to być. Możesz oczywiście zrobić tutaj jakąś przestrzeń dodatkową i wcisnąć to po prostu, ale w tym przypadku chyba lepiej będzie wyglądało to właśnie w ten sposób. Także masz tak naprawdę kilkoma kliknięciami zrobioną profesjonalną miniaturkę z jakimś fajnym gratisem. Też to może wpłynąć znacząco na sprzedaż. A drugim takim mykiem może być to, że po prostu edytujesz dany obiekt i zmieniasz barwy danego koloru, bo wszyscy oczywiście z hurtowni mają te same zdjęcie i możesz po prostu takie zdjęcie w łatwy sposób ściągnąć, ale żeby je przerobić i na tym listingu wyróżnić się kolorem, co wpadnie w oko dla klienta po prostu, jak będzie przewijał sobie oferty, zobaczy jakąś jaśniejszą walizkę, jaśniejsze frezy, bardziej wyraźniejsze i właśnie może kliknąć u Ciebie właśnie w ofertę. Dajesz sobie temperaturę na przykład na 7, odcień 8, to wszystko zależy od tego, jak tutaj się zmienia, bo patrz, dam odcień bardzo dużo i kolor różowy się zmienił, to wszystko zależy od danego zdjęcia. Ja sobie daję po prostu dla przykładu po 7, 10, tutaj 11 jasność, kontrast 18 i robię tak samo w tym przypadku. Kontrast bodajże 18, jak widzisz, zdjęcie ma lepszą jakość i po prostu wyróżnia się kolorem na pewno w listingu, także to może też mieć znaczący wpływ na sprzedaż. Jeśli materiał się podobał, zachęcam do łapek w górę i subskrypcji i to by było na tyle.